Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie spod y, siedziby zakładu y, Krat- Met, jednego z producentów y, drzwi stalowych y, K M T. Y, Chcielibyśmy bardzo podziękować za y, zaproszenie nas do zabawy. Przyjmujemy challenge jak najbardziej. Natomiast y, chcielibyśmy bardzo pozdrowić zespół szkół w Korzybiu. Natomiast meldujemy, że jesteśmy gotowi do wykonania zadania. Zatem y, w dniu dzisiejszym pomagamy małemu Olkowi. Jesteśmy z Tobą, kolego, i mam nadzieję, że pomyślnie zakończy się Twoje leczenie. Wszystkiego dobrego i dużo zdrówka. Dziękujemy bardzo. Chcielibyśmy bardzo serdecznie do zaprosić do zabawy firmy ze Słupska, mianowicie Stako oraz Auto Hak. Jesteśmy z Wami. Mamy nadzieję, że przyjmiecie nasz challenge. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy za nominację i widzimy się na kolejnych eventach. Pozdrawiamy serdecznie.